Z aniołkami idziemy w stronę głównego wejścia, dziewczynki. I...
Parafia Miłosierdzia Bożego i ksiądz Krzysztof Janicki. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Czuję się jak w Polsce, tak swoją drogą. Rozmawiałem z kilkoma osobami starszymi i te osoby akurat, co prawda dzisiaj nie kolędują, ale mówią, że pamiętają, jak kolędowały w Polsce.
Ja sam pamiętam, jak kolędowałem w Polsce, jak byłem właśnie w wieku tych dzieci, które widzimy tutaj z tyłu za nami. A więc razem z nimi też kolędowałem, sam z moją siostrą, moim bratem młodszym. Chodziliśmy od mieszkania do mieszkania i, i to naprawdę dawało nam dużo radości, ale także tych ludzi, do których odwiedzaliśmy, często przypadkowych ludzi, których tak naprawdę człowiek, człowiek nie znał, bądź tylko znał, znał z widzenia.
Ksiądz żartował sobie wcześniej, bo odłożył czapkę, którą schował na organach, bo powiedział, że będzie pastuszkiem, a ja powiedziałem, że będę Robinem w kapturze. No ale Robina nie było akurat w obsadzie, prawda? A garnie się młodzież do kolędowania?
Ja się obawiałem troszeczkę, bo najpierw ogłosiłem na zbiórce ministranckiej chłopcom ministrantom naszym, kochanym, yy, o takiej, takiej pomyśle i, i zaraz po zbiórce chłopcy mi się pozgłaszali. Później zaproponowałem innym osobom i, i, i tu widzimy prawie ponad trzydzieści osób yy, bierze w tym udział.
No tak, ale sami chłopcy nie wystarczą. Tutaj widać dużo aniołków, czyli dziewczyn.
Dokładnie. To są dziewczynki, które śpiewają u nas na co dzień w Bożych Perełkach, dzieci, młodzież, Przyjaciele Miłosierdzia, też jest kilka dzieci z Oazy, a więc, a więc no, cieszymy się bardzo, że, że też rodzice się na to zgodzili, że, że, że dzieci mogą właśnie kolędować, wcielić się w rolę kolędnika.
To nie jest pierwsze kolędowanie, prawda?
E, chyba nie. <laughs>
Na pewno nie ostatnie.
Nie, dzisiaj, dzisiaj już trzeci dzień, słuchajcie, kolędujemy. Dzisiaj już trzeci dzień kolędujemy. I dzisiaj na razie tak zakończymy. Następne takie kolędowanie będzie na naszym opłatku parafialnym, na który serdecznie zapraszamy czwartego, czwartego stycznia w King's Hall. Jest to sobota, zaczynamy o szóstej mszą świętą, później przejeżdżamy do King's Hall i tam będziemy także właśnie kolędować. To będzie taka, taka niespodzianka dla, dla tych wszystkich, którzy będą na tym opłatku.
Myślę, że niespodzianką będzie pojawienie się tych wszystkich kolędników pod ich domami.
<laughs> To na pewno, słuchajcie, jak gdzieś wychodzimy pod dom, to dla niektórych to jest naprawdę wielka, wielka niespodzianka. Mamy też i Konrada, który gra na trąbce, wcześniej też Bartek grał, mamy Adę, a więc naprawdę jest taki orszak kolędników bardzo, bardzo, bardzo fajny.
Czy do domu nas puścicie, czy zaśpiewać pozwolicie?
Pozwalacie?
Pozwolimy, tak!
To śpiewamy! I...
Do rodziny idziemy.
Ksiądz Krzysztof Janicki, parafia Miłosierdzia Bożego w Lombard, to my w takim razie zamieniamy się w słuch i cóż, i zaczynamy chyba powolutku kolędowanie.
Zaczynamy kolendą Przybieżeli do Betlejem.
No to zaczynamy w takim razie, droga młodzieży.